Bo to jest wiekopomna chwila. Procesor <laughs> z jednym rdzeniem. To jest ten komputer, co przed chwilą przesłałem film na YouTube. Karta zapierdziela, jak widać, jeszcze coś żyje. Na tym procesorze mógłbym kartofle gotować albo makaron. Się grzeje sześćdziesiąt osiem stopni w stresie. Teraz ma około czterdzieści pięć. dwa przecinek siedemdziesiąt gigaherca Intel Celeron, jak doczytałem, dwa giga ramu, D D R jeden, dysk pięćset giga, napęd D V D, D V D L G, jeszcze na A T A I D E. <laughs> To jest tragedia, komputer z roku, już wam mówię, szósty dzień, jedenasty miesiąc, rok dwa tysiące siódmy. Gwarancja dwadzieścia cztery miesiące. Nie no kurwa, to jest komputer po prostu wrak. Nawet kurwa żółwie ninja by na nim nie, <laughs> nie mogli nic zaplanować. Się kurwa cały dzień by się schodziło im. Dobra, teraz akcja dalej. No, po, po, patrzcie, on żyje. Żyj, łajzo. E, uruchamiamy tego trupa. Jazda. Co jest, to są jaja kompletne. Linux Ubuntu Mate na takim trupie <laughs> zainstalowany. Zobaczcie. Boże drogi, jak to w ogóle działa. Boże drogi. Boże. <laughs> Przecież to w ogóle chodzi, to jest w ogóle cud. Ładuje się. A teraz się uciszę i posłuchajcie, jak to w ogóle chodzi. Procesor normalnie wyje. A tam system coś sprawdzał jeszcze. Dłużej się uruchamia niż normalny komputer w dzisiejszych czasach. Szybko stukamy hasło. Nie będę stopował, żebyście widzieli po prostu, jak długo zajmuje mu uruchomienie. Ponad dwie albo i trzy minuty.
To są normalnie bajka. Żyje. Dawaj zdechlaku. Pulpit Ubuntu się uruchomiła, ten trup, kurwa, jeszcze. Ej, to są po prostu... Dla mnie to jest coś po prostu nie do pomyślenia, żeby kurde... Zobaczcie, jak to chodzi. Jeszcze zawiesił. Dlatego, że to jest tylko jeden rdzeń procesora i on ma kupę rzeczy na głowie. A zanim on to wszystko załaduje, to trochę mu minie. Przynajmniej myszka chodzi raz a dobrze. Super, że jestem posiadaczem Linuxa Ubuntu. To sobie wyłączymy. Odpalimy te nieszczęsne menu systemu. Co to? Ja pierdzielę, znowu jakiś błąd wyskoczył. Zaraz. Ale tu co chwilę coś się dzieje. Wyślij raport, niech się uczą. Popatrzcie, jeden procesor, Boże drogi, sto procent. Przecież on się prawie nie chłodzi. Pamięć dwa gigabajty. No to, to jeszcze, jeszcze to coś jest fajnego. Przestrzeń wymiany to jest, widzicie. Ale ten procesor to normalnie jaja jaka można smażyć. Zaraz olej poleję, patelnię wstawię. <laughs> Jeden rdzeń procesora. Dlatego on tak długo instalował ten system. E, instalacja systemu na tym komputerze zajęła dos-, dos-, dokładnie cztery godziny. Może niektórzy się zakrztuszą teraz, jeżeli jedzą, ale cztery godziny instalacja systemu. A teraz wyłączę tego trupa, bo już mam go dosyć. Ale nie powiem, działa. Działa, naprawdę działa. O, jeszcze go pokażę. Komputer z dwa tysiące siódmego roku. Intel Celeron. Ale co jest naj-, najlepsze bajka, to wszystkie kondensatory, jak sprawdziłem w powiększeniu, są, wszystkie są całe, zabite fabrycznie, żaden nie jest napuchnięty. Pierwszy taki okaz komputera, w którym wszystkie kondensatory są w porządku.
I dla mnie to jest po prostu bajka. Ja tu wrzuciłem od siebie kartę Wi-Fi, żeby on miał jakąś łączność ze światem. Akurat mam zbędną. Dysk pięćset giga w takim komputerze. Teraz się wyłączy. Dobra, dziękuję bardzo. Widzieliście pokaz możliwości tego starego komputera. On tak wygląda. Stara jednostka. Przodu nie będę pokazywał, bo przód ucierpiał butelką od piwa. Ale naprawdę, to, to jest w ogóle dla mnie niezrozumiałość, że tu ma, że to ma w ogóle jeden rdzeń procesora. Boże drogi. Jak to jest w ogóle możliwe, że to działa? Dobra, trzymajcie się i na razie. To był pokaz tego, co można zrobić, jeżeli ma się chęci i trochę czasu i ma się po prostu pomysł.